Cześć, z tej strony Wiktor i dzisiaj porozmawiamy o trawie pampasowej, którą widzicie za mną. Bardzo kontrowersyjna roślina, bo tyle ile osób, które ją kocha, znaczna większość, to jest niestety też dużo osób, ludzi, które jej nienawidzi i moim zdaniem dosyć niesłusznie. Zostańcie ze mną do końca, bo rozwiejemy dzisiaj wiele mitów na jej temat. Czym jest trawa pampasowa? Oczywiście trawą. Na początku jesieni, pod koniec lata wypuszcza piękne pióropusze, które chciałby chyba każdy ogrodnik w swoim ogrodzie. Ciekawostką jest to, że nagrywamy ten film w lutym, a ta trawa, oto ona, jest zielona. Dlaczego? Naturalnie na terenach pampasu trawa pampasowa jest zimozielona cały rok. Cały rok możemy cieszyć się jej zielonymi liśćmi, które są ozdobne również poza sezonem, kiedy kwitnie. Natomiast w Polsce, ze względu na trochę surowsze klimaty, ona zasycha i dopiero wypuszcza na wiosnę nowe liście. Żeby fajnie podrosła, warto ją w marcu przyciąć, te suche pędy, które obumarły na zimę, tak aby te świeżutkie listki miały słońce i miały z czego czerpać energię. No ale wracając do klucza, czyli kwiatów. Kwiaty mogą być w różnych kolorów, natomiast zazwyczaj jest to biały, taki puszysto-kremowy oraz delikatnie różowy. Dosyć mało mamy odmian, jak widzicie, natomiast więcej się dzieje przy rozmiarach, bo mamy małe rozmiary i duże, od tak naprawdę osiemdziesięciu centymetrów do trzech nawet. Kwiaty fajnie wyglądają również jako elementy bukietów w wazonach i naprawdę możecie spotkać się nawet ze sklepami internetowymi, które oferują właśnie kwiaty trawy pampasowej, na przykład dla fotografów, do jakiejś aranżacji ich zdjęć. Pora rozwiać parę mitów, czyli że jest to wymagająca roślina. Raczej nie, na pewno jej wymagania glebowe są bardzo małe. Lubi piaszczystą, dobrze przepuszczalną glebę, do tego wrócimy, i raczej niezbyt bogata, nie musi być bardzo bogata, aby dobrze rosła. Ma bardzo podobne e, warunki jak miskant. Tutaj naprawdę nie ma się czego bać. Mimo wszystko jest to roślina mrozoodporna. Tak, wiem jak to brzmi, poczekajcie. Dlatego, że trawa pampasowa w Polsce, jak umiera na zimę, to zazwyczaj nie jest to przez przemarznięcie, a przez zgnicie. Jak to? Otóż, jak wcześniej wspomniałem, lubi przepuszczalną glebę. A co się stanie, jeżeli damy jej cięższą glebę albo nie zrobimy drenażu pod korzeniami? Zacznie tam się zbierać nadmiar wody, która trawa pampasowa nie znosi nadmiaru wody. Wtedy korzenie zaczynają gnić, a roślina powoli, powoli zamiera. Oczywiście warto ją przykryć na zimę, bo mimo wszystko nie jest to gigant mrozoodporności w Polsce, ale chcę Was uzmysłowić, że o wiele lepiej jakbyście zadbali o drenaż, odpowiedni odpływ, odpowiednią strukturę gleby, która nie pozwalałaby gnić korzeniom, niżeli okrywanie. A jeżeli połączycie te dwa elementy, czyli okrywanie, e, czyli e, zabezpieczenie przed gniciem, to wasza trawa pampasowa będzie pięknie rosła i pięknie kwitła. Aby jeszcze na sto procent mieć pewność, że trawa pampasowa przeżyje, wsadźcie ją w słonecznych i osłoniętych od wiatru miejscach i gwarantuję Wam, że wasza trawa pampasowa musi, musi przeżyć. Nie ma innej opcji. Suche miejsce, słoneczne, osłonięte od wiatru i jeszcze okrycie na zimę i w stu procentach wasza trawa pampasowa będzie pięknie kwitła. Podsumowując, czy jest to roślina dla osób początkujących? Raczej tak, jeśli przytrzymają się tego, co mówiłem, tych czterech warunków, przez które na sto procent ich trawa pampasowa przeżyje, bo poza tymi warunkami jest to naprawdę łatwa roślina w uprawie i nikt nie powinien się jej bać. Napiszcie, co o niej uważacie w komentarzu. Oczywiście nas zasubskrybujcie, zaobserwujcie, zapiszcie się też do naszego newslettera, do którego link znajdziecie jako pierwszy w opisie, po to, aby dostawać takie wie-, w garście informacji co tydzień na waszą skrzynkę mailową. Widzimy się już niedługo. Na razie.